Cześć, tu Aga. Witam Ciebie na moim kanale i zapraszam na krótkie ćwiczenie, które łagodzi kaszel. W tym ćwiczeniu możesz siedzieć z nogami skrzyżowanymi lub, jeżeli nie jest tak Tobie wygodnie, usiądź w pozycji skały na piętach. I w takiej pozycji używamy mudry Venus Lock, czyli taki, splatamy palce dla kobiet, lewy kciuk jest ponad prawy, dla mężczyzn prawy jest ponad lewy. Splatasz dłonie z tyłu pleców, weź głęboki wdech i przy wydechu skłon do przodu, dotykamy czołem podłogi, możesz też położyć sobie poduszkę czy klocek i wyprostuj ręce. Pozostań w tej pozycji delikatnie oddychając i tak jakbyś w zupełnym spokoju chciałby zostać. Zostajesz w zupełnym spokoju przez 2 minuty. I po 2 minutach weź głęboki wdech i wydech, delikatnie wyjdź z pozycji. Prawdopodobnie podczas tego ćwiczenia, jeżeli masz kaszel, to ten kaszel może Ciebie atakować, więc będzie to trudne, ale postaraj się wytrzymać w jak największym spokoju podczas tego ćwiczenia, tak aby uspokoić cały system. Mam nadzieję, że pomoże to Tobie i złagodzi Twój kaszel. Dziękuję. Satnam.